Cześć. W ostatnim odcinku pokazywałem Wam e, przy, przypadek pacjentki, która uniknęła operacji mimo olbrzymiej przepukliny na poziomie L cztery L pięć. A dzisiaj pokażę Wam pacjentkę, która ma problem piętro niżej na L pięć S jeden i niestety takiej operacji potrzebuje już i w zasadzie potrzebowała już jej dużo wcześniej. E, przyszła do mnie z bólami w odcinku lędźwiowym i z takim bólem promieniującym do nogi, faktycznie po dermatomie L pięć. Z takim bólem, słuchajcie, że e, w skali od jednego do dziesięciu siedem w zasadzie się nie zmniejsza, ruch nie ma znaczenia, boli ją cały czas, e, nie może spać, mm, bo ją ból wybudza. E, czucie nogi jest słabsze o ponad pięćdziesiąt procent w, właśnie w dermatomie unerwianym z tego korzenia, mięśnie wskaźnikowe osłabione na połowę, e, wyładowania spontaniczne mięśni, takie mioklonie się pojawiają. No generalnie ledwo chodzi na tej nodze i tak się biedna męczy od trzech lat. Zobaczcie, jak wygląda jej rezonans magnetyczny tego lędźwiowego odcinka. E, teraz jak sobie patrzymy na tą płaszczyznę, płaszczyznę strzałkową, no to wszystko mówiłem Wam a propos jej objawów w kontekście tego właśnie korzenia z segmentu L pięć S jeden i faktycznie widać, że na tym L pięć S jeden coś tutaj się dzieje. Widać przepuklinkę, widać zmiany typu Modic. Na L dwa też widać jakąś tutaj przepuklinę brzuszną. Pytacie, czy dawała objawy ta? Nie, nie dawała. Tu jakaś niedosz-, niedoszła lumbalizacja widzę w kości krzyżowej. No ale wracając do jej problemu. Jak teraz sobie popatrzymy na ten właśnie segment L pięć S jeden i troszkę zaczniemy nim obracać, bo jesteśmy na środku, na środku, więc jak widać w kanale dużo miejsca. Ona ma objawy korzeniowe. Bardzo, bardzo czytelne. Jak pójdziemy sobie na prawą stronę, jesteśmy w prawym otworze. Zobaczcie, tu jest otwór międzykręgowy, tu jest korzeń kręgowy, tutaj więzadło żółte przerośnięte i taka trochę tej dyskopatii. No ale dużo miejsca widać jeszcze, zobaczcie, w tym korzeniu już w ogóle duża rezerwa, no a tutaj, tutaj z prawej też uciśnięty nie jest. A jak pójdziemy sobie na stronę lewą, tam gdzie ona objawy miała, lewostronne, yy, przepraszam, prawą, prawostronę, nie lewą, yy, to zobaczcie, jak wygląda otwór. Porównajmy jeszcze raz z lewą. Duży otwór, korzeń i z prawą, zobaczcie. O ile piętro wyżej korzeń widać, tutaj korzeń rdzeniowy jest tu. Oto, to jest korzeń. Uciska go od brzusznej strony dysk, a od grzbietowej wygląda, jakby to było więzadło żółte, ale coś one za wypukłe, jak na więzadło żółte. Zaraz zobaczymy.
Jak to wygląda w płaszczyźnie poprzecznej. Nie, tutaj nie pokazali L pięć, tu będzie L pięć S jeden. Ok. A tak, to oddzielnie zaznaczone jest, dobra. I tu jak sobie zejdziemy, no tak, prawostronnie, zobaczcie, z lewej korzeń w zachyłku, a z prawej to jest ten dysk, który tu się, przepuklina dyskowa, a tu, a no właśnie, to nie więzadło żółte, tylko tu, no właśnie, coś było takie za bardzo tutaj wypukłe. Tu widać torbiel stawową. Słaby ten rezonans do takiej oceny. Tu by się przydały trzy Tesle, nie półtora, no ale widać, że to ze stawu wychodzi, więzadło żółte jest tu. Więc tutaj, tutaj torbiel stawowa. Przytrzasnęły jej ten korzeń od tyłu i od przodu. I ona tak, słuchajcie, chodzi od trzech lat. Także no, to trzeba koniecznie zoperować, od, odbarczyć ten korzeń. Czy, czy, czy foraminotomię, czy fasektomię, to już doktor, który to będzie robił, musi zdecydować. Nie będę wchodził w te szczegóły. No, aczkolwiek to jest korzeń naprawdę, zobaczcie, to, to, to totalnie, totalnie przytrzaśnięty. Jeszcze raz Wam pokażę lewą stronę, żeby było, żeby było porównanie. Zobaczcie tu, jak widać ładnie, korzeń i jego, jego tutaj jeszcze, jeszcze jakąś rezerwę w zachyłku. Tak tu zatrzaśnięty z obu stron, dociśnięty przez dyski tą torbiel do łuku kręgu. Także naprawdę od trzech lat to bidula ledwo, ledwo chodzi z tą nogą. Także nawet po odbarczeniu pytanie, na ile ten korzeń w ogóle jeszcze wróci do normy. Jak od trzech lat ma takie objawy, no to żeby poza bólem trochę tej siły i czucia wróciło, to będzie super. Na pewno będzie musiała troszkę witaminą B się posuplementować. No zobaczymy, słuchajcie. W każdym razie, no jest to, jak widzicie, przy, przypadek z takimi objawami i z takim obrazem klinicznym. Tu nie ma w ogóle co próbować leczenia zachowawczego. Tu naprawdę operacja i to pilna, bo to już i tak za długo trwa. Także jak widzicie, w, tym, w tej sytuacji operacja jest niezbędna. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.
Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę oraz zachęcam Cię do dyskusji w komentarzach. Widzimy się w każdą środę. Pozdrawiam, Wojtek Jabłoński.